Witam Was w może nieco innym kadrze. Odkryłem ostatnio nową funkcję, taki tryb nieco większy, taki o, no nie pokażę wam, talerzuję, albo dobra, specjalnie się obrócę. To jest uchwyt, znaczy no założyłem uchwyt na klatkę piersiową. No jest tak trochę bardziej trzy D. Jest taka możliwość, więc mówię, zobaczymy. Taki odcinek tylko z talerzowania pod poplony. Mam tutaj trzy hektary. Trochę buja, ale no nic nie poradzę. Czuję to, że niestety lekkie wstrząsy są. Jak widać, tu odrosło tutaj sporo trawy. Zresztą pola jest tutaj sporo. Tutaj, gdzie teraz jesteśmy, będzie dwa hektary około kukurydzy niecałe. I, i jeszcze talerzuję hektar ows, do hektara owsa. A pod łąkę na razie zostawiam. Słomę dzisiaj w odcinku już chyba to widzieliście wcześniejszym. E, udało się zwieść. Ogólnie fajnie talerzówka robi, tak pod, idealnie pod poplon i pod wałki za poplonem. Jeżeli nie popada, to będzie masakra, ponieważ jest taka susza, że u mnie z-, za traktorem to jest tylko chmura dymu. Ja nie widzę, co się nawet talerzuje, jak za bardzo. Z ciekawych, z nieciekawych ciekawostek, tu się położył owies. Trochę było przesadzone z nawozem niestety, ale i takie błędy się zdarzają. I no, tak to wygląda. W ogóle możecie napisać, czy lepsza jest taka właśnie jakość, czy raczej y, lepiej się ogląda ten zwykły, dotychczasowy y, wizerunek. Zaraz jeszcze włożę opaskę na głowę i zobaczymy, jak wtedy. I będzie trochę do wyboru, czy głowa, czy tutaj na klatce, czy trzy D, czy zwykłe.
Tutaj z początku po owsie jest w miarę równo. Dopiero nierówno zaczyna się robić po pszenżycie, bo tam był okres, w którym talerzówkę mieliśmy bez wałka, a jednak no nie zdążył dojechać i o, i właśnie tak wygląda pole, jeżeli się jedzie w poprzek. A jeżdżę tak, bo potem jak będzie z poplonem koszenie go, poplonu, no to będzie tak właśnie dookoła koszony. No i lepiej, żeby mnie tu teraz wytrząsnęło niż całą sześćdziesiątkę, yy, przyczepę oraz orkan. Ja to jakoś tam przeżyję. Dobra. Sorki, teraz widzimy się na głowie. I teraz będziecie widzieli tą perspektywę. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Już nie będę sprawdzał, ale chyba coś tam widzicie. Z głosem też nie wiem, jak on wychwytuje. Ale no teraz będziecie widzieli moje wszystkie ruchy głową. Czekam tutaj parę godzin roboty. Tu już taki kamień znalazłem. Od razu go podniosłem, bo po co ma leżeć. Ładnie się robi. Ładnie się przerabia, więc jest dobrze wszystko ustawione. Trochę mi też zajęło odpowiednie ustawienie. Wydaje mi się, że wszystko, nie, że się nie powtarzam zbytnio. Też trochę ostatnio odzwyczaiłem się, bo dość długo nie było odcinków. Żniwa teraz dopiero trochę. Miało być kupione GoPro, ale jednak ostatecznie postawiłem na telefon z dobrym aparatem i baterią. Nie wiem, w lusterku ja patrzę też tutaj, więc nie za mało się oglądam, bo lusterko jest tak ustawione, żebym widział, co się dzieje z tyłu. W przyszłości może się pomyśli nawet o tych podwójnych lusterkach takich duże i takie malutkie pod spodem, żeby to też ułatwiło pracę.
Również gdzieś na grupie widziałem taki fajny kosz zasypowy na kamienie z przodu traktora. Wydaje się dość fajną opcją do uspawania, oczywiście ręcznie samemu. Jeszcze w okolicy żniwa trwają. U nas już dawno, jak, jak wiecie, po. Dzisiaj jest poniedziałek, to żniwa były zakończone w sobotę. Jakiś odcinek by się przydało również nagrać, może o zwierzętach. Może w kolejny odcinek będzie. Co u kóz słychać, bo kilka fajnych, no kilka rzeczy są do opowiedzenia i by przydało się w końcu nagrać jakiś odcinek, co i jak. O. Zwoziłem tutaj z Szymonem słomę, to aż współczuję mu tu zwożenia. Mówił, że buja, ale nie myślałem, że aż tak. Więc go <laughs> przepraszam za takie jeżdżenie, ale no niestety to wina firmy w sumie, że nie dostarczyła wałka na czas. No i tak wyszło. Teraz pod poplony jest równiutko. Przynajmniej tak wygląda. Jest tylko lekko ruszone ściernisko, żeby yy, no żeby tylko te ziarka sobie wpadły tam w tą ziemię. Trochę ją przywałować tymi wałami fajnymi, które dziesięć lat leżały nieużywane i teraz co chwilę są do czegoś potrzebne, ale takie wały bardzo dobre. Ach, nie wiem, już chyba nie będę wam tutaj marudził, bo jak mnie słabo słychać albo coś, to, to najwyżej pójdzie na marne. Tak patrzę, to wydawało mi się, że to jest pysz, a tu jest sama trawa. W sumie z jednej strony lepiej, bo pysz wiadomo trudniej wytępić, a tu będzie kukurydza, to opryskanie oczywiście niestety musi iść pod kukurydzę.
Ogólnie w planie takim gospodarzenia jest częściowe w przyszłym y, czasie odejście pewnie i od kukurydzy może i od zbóż tak y, dużo, więcej trochę jeszcze traw dosiać. Oczywiście nie mówię o kompletnej rezygnacji, ale jak teraz siejemy z osiem hektarów, tak z pięć, a reszta trawy i tam wiadomo lucerny jakieś takie na zielonkę, bo bydło na pewno zostanie, tylko będzie żywione nieco inaczej. Taki jest bynajmniej plan, zobaczymy. Dobra, ja już wam nie gadam. Będzie odcinek z poplonów siania. Znaczy, w tym odcinku, co ja gadam, już się rozkojarzyłem. Więc się z wami żegnam do jutra pewnie, albo pojutrze. Tym razem z takiej perspektywy. Yy. Chciałem tylko pokazać w takim zawsze o miskę. I tutaj mam kilka składników, które trzeba wymieszać i potem wymieszać owsem w rozsiewaczu. Mniej więcej tak wygląda gotowa mieszanka. Potem powiem, z czego się składa na koniec, bo muszę na kartkę zobaczyć.
Chyba jest dobrze. Zobaczcie, co będę nagrywam. Dobra, nagrywa, siejemy poplony. Jak już widzieliście, to timelapse mieszanie poplonów. Jeszcze najpierw tu sobie otworzymy na siódemkę. Zacznie lecieć, ale spokojnie. To tak na, na całe pole nawet ma mi nie starczyć. Tak, połowa ponad. Wałek załączamy. Zobaczymy trójeczką. Może. O, wałek odskoczył. O, chyba tak. Będzie chyba dobrze. Jeszcze chwilę otworzymy. Jest dobrze, tak mniej więcej. Trójeczką. I siejemy. Lepiej przejechać niż dwa razy, niż żeby miało braknąć. Fajnie się zrobiło po tej talerzówce tak na płytko. Tylko żeby trochę ściernisko podniszczyć. Ta ziemia, żeby wyszła na wierzch, głównie chodziło, żeby poplony yy, ładnie tam miały dostęp do ziemi. I potem yy, znaczy, o, po, za chwilę przyjedzie, to i będziemy będę wałował, co też może zobaczycie. I mam nadzieję, że jutro ma padać i spadnie deszcz na wodnik odpowiedniej ilości.
Też wiadomo, jakieś zboża osyp-, osypią się z kombajnu czy coś. To mam nadzieję, że też się zasieje. Już tutaj widzę, widzę małą przeszkodę, którą zbieram. Za jednym zatrzymaniem jeszcze drugi. Nie wiem, czy kamera nie była trochę za nisko, poprawiłem. Oj, opuszcza się, widzę. Nieładnie. Tak trzeba dobrze koło ponad tysiąc pięćset obrotów, żeby szeroko sięgało. Jeszcze niektórzy nie skończyli koszenia. My już, jak widać, siejemy. Już bez zatrzymywania. Tak mniej więcej. Jest już późna godzina. Dzisiaj nam się też traktor jest u mechanika. sześćdziesiątka, bo coś tam, coś tam się trochę zadziało w niej. Nie chciało, nie, o, nie chciała był odpalać. Potem pompka ta od paliwa, od odpowietrzenia, coś tam, był problem. Yy, co jeszcze? Yy, potem jeszcze okazało się, że pompa od wody też chciałem wymienić. No ale tak już w przeciągu godziny powinna być do odbioru. Nawet trochę pojadę. O. Z rozsiewacza umywa, to dobrze.
I no, ja sobie tu będę siał. Nie będę was zanudzał. Widzimy się potem. Tak na szybko chciałem tylko pokazać teraz. W sumie to też wam nie pokażę, ale bronuję. Tutaj po tym poplonie. Drugie pół chodziła sześćdziesiątka z wałami. Wyszła niedawno od mechanika. Pochodziła, tyle co zajechane było na pole, przejechała wzdłuż pola i zgasła. Znów nie chce odpalić, coś się dusi. No, no i nie wiem, co z tego będzie. Ja tam drugą polę miałem zbronować. Zobaczymy. I dobra. To będzie już raczej koniec tego filmiku. Z- zapraszam do zasubskrybowania kanału. I dzięki temu zobaczycie rezultaty tego, jak poplon wyszedł. Subskrybowania, łapkowania, jeśli się podoba, i komentowania. Byłbym bardzo wdzięczny za komentarze. I do następnego i cześć. Taki mały update jest już po południu, nawet później. Ładnie rozpadał się deszcz, zwożę siano, tu już ma co prawda, ale u nas też pada idealnie, poplon dostał deszczu na te piachy. Więc bardzo super będzie rosnął. Taki mały update na koniec. Jeszcze raz z wami żegnam. Siema.